Zadanie. W prostokątnym układzie współrzędnych dane są dwa punkty A o współrzędnych minus jeden, minus dwa i B o współrzędnych dwa, jeden. Te dwa punkty są już zaznaczone w układzie współrzędnych. Czy punkt B leży w kole o środku w punkcie A i promieniu cztery? Odpowiedź uzasadnij. Uważaj, teraz zrobimy coś niedozwolonego, czyli narysuję koło o promieniu cztery i graficznie sprawdzimy, czy punkt B należy do tego koła, czy nie. Promień naszego koła będzie równy raz, dwa, trzy, cztery. Widzisz? I punkt B leży poza naszym kołem. Ale oczywiście zadanie trzeba zrobić w sposób dozwolony. Teraz połączymy punkt A z punktem B odcinkiem i dorysujemy tutaj taki trójkąt prostokątny. Odcinek A B oznaczymy przez X. Może zapiszmy sobie, że odległość A B to jest X. Ten trójkąt prostokątny, który nam powstał, ma boki. Tutaj mamy trzy kratki i tutaj również trzy kratki. Obliczmy odległość od punktu A do B, czyli naszego X. W tym wypadku X stanowi wzór na przekątną w kwadracie, czyli A pierwiastek z dwóch. W miejsce A, jeżeli wstawimy trójkę, otrzymujemy trzy pierwiastek z dwóch. Jeżeli pamiętasz, że pierwiastek z dwóch to jest w przybliżeniu jeden przecinek czterdzieści jeden, możesz wymnożyć i od razu udzielić odpowiedzi i sprawdzić, czy ta wartość jest większa czy mniejsza od czterech. Ale jeżeli nie pamiętasz, możemy to zrobić inaczej. Po prostu włączymy trójkę pod znak pierwiastka. Jak to się robi? Tutaj dopisałem stopień pierwiastka, więc piszemy trzy do kwadratu razy dwa. trzy do kwadratu razy dwa. I w wyniku obliczeń otrzymujemy tutaj dziewięć razy dwa, to jest pierwiastek z osiemnastu. A nasz promień jest równy cztery, a cztery to jest pierwiastek z szesnastu. I co jest większe? Pierwiastek z osiemnastu czy pierwiastek z szesnastu? Pierwiastek z osiemnastu jest większy i on jest większy od promienia. Zatem Już z tego możemy wywnioskować, że punkt B leży poza naszym okręgiem. Teraz w zasadzie możemy podać odpowiedź. Odległość A B jest większa niż promień okręgu o środku w punkcie A, zatem punkt B leży poza kołem. Mimo że zadanie już zostało wykonane, chciałbym jeszcze pokazać drugim sposobem, jak wyznaczyć x, tym razem z twierdzenia Pitagorasa. Tutaj mamy trzy, trzy, czyli te boki przy kącie prostym dodajemy z kwadratami i to jest przeciwprostokątna, czyli x do kwadratu. trzy do kwadratu to dziewięć, tutaj też dziewięć, równa się x do kwadratu. dziewięć i dziewięć to jest osiemnaście, równa się x kwadrat, więc z tego e, mamy, że x to jest pierwiastek z osiemnastu. No dalej znowu trzeba byłoby wykazać, że jest to większe od pierwiastka z szesnastu, czyli od naszego promienia. I odpowiedź już jest.